Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Czy przypadkiem nie jestem marnym katolikiem? To pytanie możemy sobie zadawać w bardzo wielu perspektywach. I każdy z nas, jeśli nie odpowie na to pytanie, przynajmniej w kilku perspektywach, tak, jestem marnym katolikiem, to znaczy, że coś jest z nim nie tak, prawda? To nawet święty Maksymilian Maria Kolbe czy inni święci, święty Maksymilian odpowiadał, jestem gnojem. Inni święci też bardzo negatywnie siebie oceniali. Wielcy święci. No i teraz odnoszę takie wrażenie, że dzisiaj bardzo wielu katolików, szczególnie tych najbardziej pobożnych, tych najbardziej tradycyjnych, tych najbardziej trydenckich, nie widzi tej belki w swoim oku. Prawda? Zachowuje się na zasadzie nie jestem jak ten celnik, a tamci co chodzą na nowus to są, a ja och. Prawda? I chciałem w tym programie poruszyć tylko jedną z tych wielu, wielu, wielu perspektyw. Znaczy, może zasygnalizuję wcześniej jedną, prawda? Mówiłem na ten temat, ale to warto wracać. Była kiedyś powszechna taka medytacja poranna i medytacja wieczorna, które się nawzajem uzupełniały. Medytacja poranna miała taki przebieg, że zastanawiałem się, człowiek zastanawiał się, co tego dnia będzie robił, z kim się spotka, jakie sprawy, jakie problemy będzie musiał rozwiązać i będzie się przygotowywał do tego dnia, rozstrzygając, jak powinien się zachować w tych sytuacjach, co powinien zrobić, jak to powinien ocenić, czego nie powinien zrobić, tak, żeby to podobało się Chrystusowi. Niektórzy święci proponowali, żeby dać jeszcze jedną odpowiedź, że tam można się zachować tak, żeby to się podobało Chrystusowi, ale można się zachować tak, żeby to jeszcze bardziej podobało się Chrystusowi. No i teraz medytacja wieczorna. Co zrobiłem tego dnia? Czego nie zrobiłem tego dnia? No i każdy z tych, co zrobiłem i co nie zrobiłem, szukamy odpowiedzi na pytanie, czy to podobało się Chrystusowi, co by się bardziej podobało Chrystusowi. Prawda? I tu w tej perspektywie no, odnaleźlibyśmy pozytywną odpowiedź na to pytanie, czy nie jestem przypadkiem marnym katolikiem. To jeszcze można dopowiedzieć jedną rzecz, znaczy z wielu różnych rzeczy, z wielu różnych perspektyw, że no jeżeli jestem normalnym, dobrym katolikiem, to Pan Bóg powinien mi towarzyszyć cały czas. Powinienem o nim pamiętać cały czas i tutaj znowu proponowano to w młodości, jak miałem takiego jednego przewodnika, spowiednika i przewodnika duchowego, to on ciągle mnie uczulał na to, żebym przez cały dzień stosował akty strzeliste. Prawda? Czyli wybieram sobie jakieś zdanie z modlitwy, z Pisma Świętego i żeby to zdanie jako akt powtarzał, żebym to zdanie powtarzał w myśli tak często, jak to tylko możliwe w ciągu całego dnia. Prawda? I to byłoby to trzymanie się Pana Boga, pamiętanie o Panu Bogu. Ale nie o tym chciałem mówić, to tylko zasygnalizowałem. Chciałem powiedzieć o jednej ważnej, bardzo ważnej perspektywie formacji katolickiej. Ta formacja katolicka przebiega w trzech perspektywach. Pierwsza, prawidłowe kształtowanie sumienia katolickiego, prawda? Bo katolik powinien posługiwać się prawidłowo kształtowanym sumieniem, a to prawidłowo kształtowane sumienie no, musi być kształtowane przez doktrynę Kościoła. Drugie, katolik powinien robić wszystko, żeby mieć właściwie wykształcony tak zwany sensus catholicus, czyli niektórzy to nazywają zmysłem katolickim, inni nazywali to instynktem katolickim, czyli taką umiejętnością reagowania błyskawicznego reagowania na każdą sytuację pod kątem, czy to jest katolickie, czy to nie jest katolickie, czy to godzi w moją wiarę, czy to jest zgodne z moją wiarą. No i trzecia rzecz, taka perspektywa już czysto intelektualna, która ma dwa wymiary. Pierwszy wymiar. Jeżeli Pan Bóg, jeżeli Chrystus, jeżeli w ogóle Pan Bóg, Trójca Święta, jeżeli Pan Bóg jest tym, kogo kocham, kto jest dla mnie bardzo ważny, no to naturalne jest, że powinienem dążyć do tego, żeby jak najwięcej wiedzieć o Panu Bogu, wiedzieć o tym, kim jest, Co mówił, co ode mnie chce, co chce od świata, jakie ma plany, co lubi, czego nie lubi. Prawda? I tutaj takim punktem odniesienia kiedyś była medytacja wokół pieśni nad pieśniami, że czytamy pieśń nad pieśniami, to jest historia zakochanych w sobie bez pamięci oblubieńca i oblubienicy. My jesteśmy, wczuwamy się w rolę tej oblubienicy. No i teraz, czy naprawdę kochamy tak, jak ona, bohaterka pieśni nad pieśniami, kochamy oblubieńca Chrystusa? No i teraz, jeżeli dziewczyna jest zakochana w chłopaku, no to nie może powiedzieć, ja go kocham bez pamięci, ale mnie nie obchodzi, kim on jest, co on myśli, co on czuje, co on lubi, co sądzi na różne tematy, to mnie nie interesuje, prawda? I ten kochany chłopak mówi, wiesz, ja bym chciała, nie, to mnie nie interesuje. No więc i tutaj jest pewne uposażenie intelektualne związane z Panem Bogiem. I ja byłem kształcony w takiej formule. Ta formuła wciąż do mnie z różnych źródeł wracała, od różnych kapłanów i nie tylko kapłanów. I dzisiaj jakby nie napotykam na funkcjonowanie tej formuły. A ta formuła jest taka, że twoje wykształcenie z zakresu wiary dotyczące Boga, dotyczące doktryny, teologii, filozofii powinno być takie, znaczy powinno być wyższe niż twoje wykształcenie z innych dziedzin. No więc jeżeli moje wykształcenie się skończyło na szkole podstawowej, to moja wiedza z zakresu religii powinna być na poziomie liceum. Jeżeli moje wykształcenie kończy się na maturze, to moja wiedza z teologii, filozofii, doktryny powinna być na poziomie studiów wyższych. Ja powinienem więcej wiedzieć o Bogu niż, nie wiem, o kulturze na przykład, prawda? Jeżeli moje wykształcenie jest techniczne, jestem inżynierem, no to moja wiedza, jeżeli jestem katolikiem, jeżeli kocham Chrystusa, to moja wiedza na temat Pana Boga powinna być większa niż na temat maszyn, prawda? No bo co to za katolik, który wie wszystko o maszynach, a nic o Panu Bogu, albo niewiele o Panu Bogu. I według tej formuły ten obowiązek powiększania wiedzy, zyskiwania rozumień w perspektywie wiary, no zwiększa się wraz znaczy jest inaczej, jest proporcjonalny do naszej innego typu wiedzy, innego typu rozumień. Teraz w ogóle odnoszę takie wrażenie, że teraz w ogóle się tego nie bierze pod uwagę.
I różni pobożni katolicy, w tym katolicy tradycyjni, w tym katolicy trydenccy, uważają, że no wystarczy chodzić na mszę trydencką, wystarczy się modlić, wystarczy być dobrym człowiekiem, czyli żyć według przykazań Bożych i koniec, nic więcej nie potrzeba. Nie, dlatego że, znaczy inaczej możemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego wiedza absolwenta studiów wyższych na temat wiedzy, wiary ma być większa niż wiedza absolwenta podstawówki. No bo natrafiamy na inne problemy, prawda? Wnika w nas ten świat pogański ze swoją kulturą, z różnymi rozstrzygnięciami i musimy mieć na to antidotum. A poza tym, no jeżeli zdobywamy wiedzę, jeżeli chcemy zdobywać wiedzę, no to która perspektywa jest dla nas najważniejsza? Bóg jest dla nas najważniejszy, zbawienie jest dla nas najważniejsze, czyli powinniśmy więcej wiedzieć na ten temat. Jeżeli czytamy książki, prawda, i jakiś absolwent podstawówki czyta jedną książkę rocznie, no powiedzmy dwie książki rocznie, trzy książki rocznie, niech będzie, no to jedna powinna być to kryminał, powieść, czy jakiś podręcznik, a dwie powinny być z zakresu wiary. Jeżeli absolwent polonistyki czyta rocznie 50 książek z zakresu swojej dziedziny, to z zakresu wiary powinien czytać 100 książek, przynajmniej 100 książek. Prawda? I tutaj no, od razu widzimy, że coś jest z nami nie tak. Prawda? I teraz powtórzmy, ta formacja ma znowu kilka wymiarów, bo w pierwszym rzędzie musimy poznać doktrynę. Później tą doktrynę poznajemy na dwa sposoby. Poprzez lekturę, analizę, rozumne czytanie, rozumienie dokumentów Kościoła i poprzez lekturę największych świętych, największych specjalistów w różnych dziedzinach teologii, czyli doktorów Kościoła, święty Tomasz z Akwinu, święty Augustyn, święty Franciszek Salezy, święty Alfons Maria Liguori, święty Jan od Krzyża, święta Teresa od Krzyża, święty Antoni Padewski, święta Katarzyna de Sieny, święty Bernard z Clairvaux. Zobaczmy, że takim kluczem, podręcznikiem, czymś tak bardzo ważnym, niesamowitym dziełem jest dialog świętej Katarzyny ze Sieny, bo tam jest prawie wszystko w takiej pigułce, od tego można by zaczynać. I później kierujemy się do Pisma Świętego i to Pismo Święte czytamy, studiujemy w trzech porządkach. Pierwsze, czytamy, bo to jest modlitwa, to jest kontakt ze Słowem Bożym. Po drugie, czytamy, żeby poznać akcję.
Kiedy ja studiowałem w Akademii Teologii Katolickiej, studiowałem filozofię, to mieliśmy również przedmioty teologiczne, dodatkowe. I jednym z takich przedmiotów była biblistyka. I no, były wykłady. Ksiądz profesor wyjaśniał różne rzeczy z zakresu Biblii, ale były prace domowe, z których później był egzamin. A te prace domowe to była lektura Biblii i ksiądz nas przepytywał z akcji kolejnych ksiąg, prawda? Czyli powiedzmy pierwsze kolokwium to było część Starego Testamentu, ileś tam ksiąg i on się pytał, tak jak nauczycielka pyta dzieci w szkole, sprawdzając, czy czytały lekturę szkolną, pyta się o akcję. No to on się pytał o akcję, tak żebyśmy po tej zakończeniu tych studiów z biblistyki mieli całą Biblię w małym palcu. No i trzecie jest rozumienie Biblii, ale rozumienie Biblii jest możliwe tylko przez wcześniej, gdy wcześniej znamy doktrynę, znamy teksty doktorów Kościoła, a drugie, jeżeli chcemy wgryźć się w Biblię, jeżeli chcemy ją czytać z pełnym rozumieniem, no to trzeba ją czytać właśnie, o tym temu poświęciłem jeden program na tym kanale. Nie wiem już, czy on już był, czy dopiero będzie, ale będzie w pierwszej połowie 2024 roku. Chodzi o to, żeby czytać Pismo Święte, poszczególne księgi razem z komentarzami. Prawda? Czytanie psalmów, tutaj świetnym przykładem są psalmy, czy świetnym przykładem jest Pieśń nad pieśniami, że Pieśń nad pieśniami to poemat erotyczny, jak go będziemy czytali sam w sobie, to bez komentarza odpowiedniego, no to co nam z tego wyjdzie? To możemy czytać jakikolwiek inny poemat erotyczny. Psalmy, prawda? Znaczy, psalmy, można się modlić na psalmach. Ja się modlę na psalmach. Każdy kapłan zresztą modli się na psalmach. To jest ciekawe, że jeżeli zapytać się takiego przeciętnego katolika, dlaczego psalmy są takie ważne, że każdy kapłan codziennie musi z nimi obcować, prawda? Ale teraz zajrzyjmy do psalmów, przeczytajmy jeden czy drugi, trzeci psalm, bo są różne, są takie jakby z jaśniejszym przesłaniem i z mniej czytelnym przesłaniem.
I teraz zadajmy sobie pytanie, o co chodzi? O co chodzi w tym psalmie, prawda? I jeżeli samodzielnie odpowiemy na to pytanie, to w ogóle nie odpowiemy na to pytanie, prawda? Dopiero zrozumiemy to, że nie docieramy do treści psalmu, jeżeli przeczytamy komentarz któregoś z wielkich doktorów Kościoła do psalmu. Tutaj modelowy jest komentarz świętego Augustyna, gdzie to są 4 tomy, zresztą wyszły po polsku. Wydano ją dawno, dawno temu. Te komentarze wydano w Akademii Teologii Katolickiej, jeszcze w takiej prymitywnej formie. Nie wiem, czy później to wznawiano, ale w każdym razie jest to dostępne. I jak przeczytamy komentarz świętego Augustyna do któregoś psalmu, to zrozumiemy, że go nie rozumiemy. Prawda? I teraz ta formacja katolicka, tego typu formacja katolicka powinna przebiegać przez całe życie w wypadku każdego katolika. Ale powtórzmy, im bardziej jesteśmy zanurzeni w kulturze, im bardziej jesteśmy związani z różnymi problemami tego świata, tym bardziej wpadamy w więcej pułapek różnego typu, pułapek intelektualnych, pułapek myślowych, jakieś schematy pogańskie. I jedynym lekarstwem na to jest, gdy jesteśmy zanurzeni wcześniej w katolicyzmie, w doktrynie, w tekstach doktorów Kościoła, w Piśmie Świętym, czytanym razem z komentarzami. I jakiś taki prosty człowiek, szczególnie taki z dawnych czasów, co to mieszkał w lesie i nie miał żadnych problemów jakichś głębszych, bo całe jego życie to była orka, zbieranie, karmienie zwierząt i tak dalej. On jakby tego wyposażenia intelektualnego, wydaje się, nie potrzebował. Ale jak zetknął się z tekstami, jakimiś z dokumentami, z tym, no to jakby uświadamiał sobie, czy z tekstami doktorów Kościoła, uświadamiał sobie, że jest jakaś głębia, której nie widział, prawda, i że wejście w tą głębię jakoś go ubogaca, ale tu nie chodzi o to, że jego ubogaca, tylko chodzi o to, że to powoduje, że coraz bardziej staje się błogosławiony ubogi w duchu, prawda, czyli wyrzuca z siebie to, co jego własne pomysły, a przyjmuje to, co Boże. I zwróćmy uwagę jeszcze na jedno, to już do tego wracałem kilkakrotnie. To, co kiedyś było, były bardzo ważne w formacji katolickiej żywoty świętych. Wydawano specjalne żywoty świętych, tak przygotowane, że na każdy dzień, prawda, że każdego dnia mieliśmy możliwość, znaczy w jednej księdze na każdy dzień były 3-4 żywoty wielkich świętych, tych największych świętych i I zapoznając się z tymi żywotami, sięgając zresztą po większe żywoty, takie, że zapoznanie się z nimi to trzeba by 3 dni, tygodnia, 2 tygodni, no to żywoty świętych też są źródłem wiedzy, rozumienia, ale i siły, bo dają wzorce, dają poprzeczki, pokazują, jacy my jesteśmy marni, bo oni byli tacy wielcy, ale lektura żywotów świętych daje też wiedzę o Panu Bogu, wiedzę o tym, jak dojść do Pana Boga, jak się katolik powinien zachowywać. I jest to taka wiedza teoretyczno-praktyczna, prawda? Czyli mamy czystą wiedzę, ale mamy też wskazówki, jak należy rozwiązywać pewne problemy. I jak czytamy wiele żywotów świętych, to w pewnym momencie natrafiamy na sytuacje, które my w swoim życiu wchodzimy. No i teraz widzimy, czy wchodziliśmy, i teraz widzimy, jak myśmy rozwiązywali te problemy, nie po katolicku, po pogańsku, marnie, a jak można było te problemy rozwiązać. Czy przypadkiem nie jesteśmy marnymi katolikami? To pytanie w tej perspektywie, której poświęciłem ten program, warto, żeby każdy sobie zadał i warto, żeby tutaj zmienił się pod tym kątem i tą perspektywę należy wprowadzać w życie swojej rodziny, prawda? Jakieś wspólne czytanie, opowiadanie o tym, co się przeczytało, rozmowa o tym, co się przeczytało, życie Panem Bogiem. Pytanie, ile czasu poświęcamy na oglądanie seriali, dzienników telewizyjnych, gry komputerowe, siedzenie w internecie, SMS-y i tak dalej, a ile czasu poświęcamy dla Pana Boga, żeby zbliżyć się do Pana Boga myślą. A za myślą pójdzie oczywiście reszta. Jedna rzecz jeszcze, o, bym zapomniał. W najbliższą niedzielę, niedziela to program, to dzień, przepraszam, sobotę, w najbliższą sobotę, sobota to dzień programów z zakresu filozofii. I w tą najbliższą sobotę i pewnie w następną sobotę będę mówił o tym, o roli filozofii w życiu katolika, prawda? Czyli będę, i to nie będzie mój pomysł, prawda? Tylko będę czytał i komentował podstawowy tutaj dokument Aeterni Patris, podstawowy tutaj dokument Kościoła, dokument, który odwołuje się do wielu poprzednich dokumentów i dokument, na który powołuje się wiele następnych dokumentów, nawet dokumenty Pawła VI, nawet dokumenty Jana Pawła II. Także zapraszam na ten sobotni program. Dziękuję bardzo.